7 grudnia tego roku w sumie wybory prezydenckie jako takie jeszcze nie są ogłoszone z całym terminarzem, ale odbyła się taka konwencja polityczna w Gliwicach pana Rafała Trzaskowskiego, prezydenta Warszawy, który, no właśnie, dlaczego, znaczy inaczej, istnieje taka teza politologiczna, że ten, kto wygrywa generalnie w regionie śląskim, tak naprawdę wygrywa wybory w Polsce. Tak, jeśli chodzi o wybory parlamentarne, specyfika powiedzmy wyborów samorządowych też w jakimś sensie ten rozkład sił pokazuje poprzez, przepraszam, okręg górnośląski, więc to jest w jakimś sensie zrozumiałe, ale tutaj rodzi się pytanie, dlaczego ta konwencja była urządzona przede wszystkim w Gliwicach i to, co padło podczas tej konwencji, jeśli chodzi o kwestie dotyczące Górnego Śląska, w ogóle Śląska, to padła taka deklaracja ze strony pana prezydenta Rafała Trzaskowskiego, że pierwszą rzecz, znaczy jedną z pierwszych rzeczy, jakie zrobi, jak już zostanie prezydentem, w przeciwieństwie do prezydenta Andrzeja Dudy, podpisze ustawę o języku śląskim. Faktycznie jest coś takiego jak język śląski, czy po prostu wykorzystuje się gwarę, specyfikę języka śląskiego jako języka regionalnego, żeby no właśnie budować jakąś forpocztę, ale forpocztę czego? Panie doktorze.
Cieszę się bardzo, że to pytanie padło. Ja oglądałem tą konwencję kandydata Rafała Trzaskowskiego i muszę przyznać, że ta deklaracja mnie zaniepokoiła. Być może sugerować, że pan kandydat na prezydenta Rafał Trzaskowski niekoniecznie tą śląską specyfikę poznał lub też patrzy na nią zaledwie z perspektywy swojego własnego obozu politycznego, a prezydent powinien patrzeć szerzej, w szerszej perspektywie. W kwestii tego, czy kto wygrywa na Śląsku, wygrywa w całej Polsce, myślę, że wiąże się to z tym, że ten region ma bardzo wysoki potencjał ludnościowy, co w sposób naturalny odzwierciedla nastroje polityczne istotnej części społeczeństwa i w dużej mierze jest tożsame z tymi nastrojami i rozkładem sił dla całego kraju. Natomiast jak było w historii III Rzeczpospolitej, to należałoby prześledzić wybory po wyborach.
Ja jako Ślązak z dziada, pradziada, moja babcia mówiła tylko w etnolekcie śląskim, moja prababcia Maria Świtała, która zmarła w 2005 roku w wieku 94 lat. Natomiast ja jako tarnogórzanin jestem zwolennikiem, właściwie nie jest to kwestia bycia zwolennikiem lub nie, bo ja jako naukowiec przyjmuję prawdy naukowe i chciałbym powtórzyć za moim krajanem, profesorem Janem Miodkiem, że śląski to piękny, ale etnolekt, etnolekt języka polskiego, bardzo archaiczny i bardzo specyficzny, bardzo charakterystyczny, ale nie jest to język regionalny. Nie występują gramatyczne odmienności spotykane na przykład w języku kaszubskim, którego historia autentycznie datuje się wiele, wiele set lat wstecz, który jest jedynym współcześnie przetrwałym językiem z grupy języków pomorskich. Nie można tego powiedzieć o etnolekcie śląskim, a właściwie o etnolektach śląskich, gdyż jest to zbiór gwar, wielu gwar, a nie tylko jednej, w różnych poszczególnych podregionach śląskich. Mamy gwarę gliwicką, mamy gwarę cieszyńską i jestem zasmucony, że postulaty języka regionalnego są podnoszone przez osoby nie będące naukowcami, a będące politykami i to często niedoświadczonymi, bardzo młodymi, młodszymi nawet ode mnie, które mówią o robocie narodotwórczej. No, jeżeli ktoś chce tworzyć naród od podstaw agendą bardzo silnie antypolską, to wzbudza to mój jako Ślązaka niepokój. Nie uważam, że jest to coś, co jest nam na Śląsku tutaj potrzebne. My, Ślązacy, naszą wartość znamy. Naszą wartość dla państwa polskiego znamy bardzo dobrze i nie potrzebujemy dowartościowania nas przez mgliste postulaty języka śląskiego. Tworzenie narodu od podstaw nie prowadzi do niczego dobrego. Słaby to naród, który dopiero poczuwa się w misji tworzenia 30-letni zaledwie polityk. Nie.
Tak nie tworzy się narodu, a jeśli politycy próbują taki naród tworzyć, to są to działania, które niestety, ale mogą w dłuższej perspektywie stanowić niebezpieczeństwo ustrojowe dla państwa polskiego i jeśli nie otwarcie im przeciwdziałać, to zdecydowanie nie powinny być wspierane przez mainstream polityczny polskiej sceny politycznej, ani przez partie ogólnopolskie. Niestety współcześnie tak nie jest, ale o tym jeszcze dopowiem.
Oczywiście. Andrzeju, ty jak gdyby przyglądałeś się całej debacie, która dotyczyła języka śląskiego, padały różne argumenty. Wypowiadali się także tacy ludzie jak związani raczej ze środowiskiem prawicowo-konserwatywnym, czy tak lokowani, jak profesor Andrzej Nowak, który powiedział, że nic złego przecież nie ma w tym, jeśli uznamy, że Ślązacy mają swój język. Jak ty przyjmowałeś ten argument?
No jest to bardzo argument krótkowzroczny, bo przede wszystkim ja tutaj sytuację niebezpieczeństwa, o której mówi mój przedmówca, obserwowałem analogicznie jak w Katalonii. Tak? W Katalonii, gdzie jest olbrzymi problem z separatyzmem, sytuacja również rozpoczynała się od uznania języka. Ci, którzy dzisiaj optują za uznaniem gwary śląskiej językiem śląskim, przecież nie ukrywają, że jest to pierwszy etap działania. Następny ma być uznanie narodowości śląskiej, później autonomia, a później właśnie, co później? Prawda? Więc jeśli ktoś twierdzi, że tutaj nie ma żadnego zagrożenia, że jest to tylko kultywowanie regionalizmu, to obawiam się, że albo mówi nieprawdę, albo zbyt słabo przyjrzał się całej sytuacji, jaka dzieje się na Śląsku. Ja przyglądałem się debacie sejmowej. Tam był jeden taki dosyć ciekawy argument. No, pani sprawozdawczyni apelowała, żeby nie poruszać tutaj takich wątków proniemieckości tych ruchów, a zauważyłem, dostrzegłem jeden moment, że jeden z posłów powoływał się na osobę nieżyjącego już Dariusza Dyrdy, działacza w cudzysłowie regionalnego tutaj ze Śląska, który zasłynął wydawaniem takiej gazety jak Śląski Zeitung, cytuję w oryginale, gdzie pojawił się taki dosyć słynny artykuł na całą Polskę, chyba w 2017 roku, dotyczący września 39 i agresji niemieckiej na Polskę, pod tytułem U nas witali radośnie. Czyli u nas witano, na Śląsku witano radośnie Niemców, jak również pamiętam 1 marca w rocznicę Święto Żołnierzy Wyklętych też pojawił się taki artykuł porównujący podziemie powojenne niepodległościowe do Werwolfu powojennego niemieckiego. Tak? No, czy to nie jest proniemieckość? A to jest tylko jeden z przykładów tego typu poglądów. Ja wielokrotnie słyszałem, że jak również z ust przedstawicieli różnych instytucji naukowych, że wojna na Śląsku tak naprawdę rozpoczęła się w 1945 roku. To nie wrzesień 39, ale 45 rok. Od wkroczenia na Śląsk w styczniu 1945 roku Armii Czerwonej. A tutaj też pojawiają się argumenty polskie obozy koncentracyjne po 1945 roku. Więc mówienie, że mamy do czynienia tutaj z takim jedynie kultywowaniem regionalizmu, że gwara śląska to nic groźnego. Zresztą ja wiem, że już było ogłoszone, że zdaje się 2 miliony złotych z Ministerstwa Edukacji zostało przekazane, czy ma być przekazane, czy już decyzja jest na kultywowanie tożsamości śląskiej, cokolwiek się za tym kryje, i naukę języka śląskiego. Więc ten proces również cały czas się odbywa. Mnie przy okazji debaty i późniejszej takiego zawieszenia tej ustawy między głosowaniem w Sejmie a zawetowaniem tego przez pana prezydenta Dudę, no dziwiła bierność śląskich środowisk, polityków prawicy. Mieliśmy tutaj kompletną ciszę. O ile w Warszawie coś się działo, apelowano do prezydenta, był jeden list publicystów, historyków z apelem do pana prezydenta o zawetowanie tejże ustawy. O tyle mieliśmy bardzo dużo apeli o podpisanie ustawy, uznanie godki śląskiej językiem. Natomiast no, po drugiej stronie było milczenie. Bardzo mnie to dziwi.
Do dnia dzisiejszego. I nie słyszę również głosów polityków, którzy by sprzeciwiali się tego typu tendencjom. To jest pytanie, z czego to wynika, ale tutaj też no, myślę, że musielibyśmy poruszyć temat no, jakiejś takiej wierności państwa polskiego od bardzo wielu lat. To jest inny, no, dosyć ciekawy wątek.